Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla barana na kwiecień 2020 roku. Rozkład zrobiłam w stali Thelema i nazywa się Podkowa. I tak, w przeszłości mamy rydwan, teraźniejszość cztery kielichy, przyszłość król buław, karta rada 7 buław, środowisko, otoczenie mamy kochanków, trudność mamy zmartwychwstanie, co zrobić? Cztery miecze i wynik dwie buławy. Dobrałam jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy. I zaczynamy. Więc tak, w przeszłości mamy rydwan, czyli zintegrowanie tego, co w nas jasne i ciemne, pójście do przodu w jakichś sprawach ważnych dla Was. Myślę, że właśnie mógł być taki moment w przeszłości, w którym ruszyło coś tak ostro z kopyta do przodu i potrafiliście w sobie właśnie połączyć tą ciemną i jasną stronę. Natomiast w teraźniejszości pokazują się cztery kielichy, czyli jakaś stagnacja, może właśnie jakaś nuda, zniechęcenie pojawia się. Jakaś taka bierność tutaj jest duża w tej energii. Natomiast w przyszłości pokazuje się odmienna energia. Mamy tutaj króla buław, czyli fajna taka dojrzała energia, taka wiedząca, czego chce i działająca, wprowadzająca jakieś swoje plany po prostu w działania. Bardzo fajna. Oczywiście może pojawia się ktoś tak, w waszym otoczeniu właśnie o tych cechach króla buław. Bardzo ognisty, taki może być to bardzo namiętny też człowiek. No i przede wszystkim człowiek czynu, działający. Bardzo fajna tutaj się pokazuje. Natomiast karta rada Mamy tutaj 7 buław. Karta Rada mówi oczywiście, żeby bronić swoich jakichś planów, swoich jakichś zamierzeń, że jesteście na dobrej, uprzywilejowanej tutaj pozycji. Na pewno jakiś opór w otoczeniu będą jakieś osoby Wam stawiać z otoczenia. Myślę, że no nie będzie łatwo, ale warto po prostu stać przy swoim i walczyć o te swoje jakieś tam zamierzenia, plany, mimo po prostu tego, że inni się po prostu Wam sprzeciwiają, ale warto być tutaj wiernym sobie po prostu. Bardzo też fajna taka energia. No, będzie tutaj po prostu wymagana od Was taka konsekwencja, taki upór i fajnie się tutaj właśnie pod nią podłączyć. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie, mamy tutaj kochanków. Może oczywiście to dotyczyć bezpośrednio Was, może to jakiś, nie wiem, Wasz partner, partnerka, może właśnie mówić ta karta o jakimś fajnym uczuciu pięknym, ale też może mówić po prostu o relacji, o tym, że jakichś wyborów będzie trzeba dokonywać. Niekoniecznie są to same jakieś fajne jakieś takie fajna taka energia pozytywna, ale też no, może być po prostu trudna też. Te wybory mogą dotyczyć jakichś trudnych po prostu spraw. No po prostu może dotyczyć to właśnie relacji między Wami a jakimiś czy przyjaciółmi, czy partnerem, tak jak mówiłam, czy nawet relacji, jakichś wyborów, które musicie dokonać w miejscu swojej pracy. No, może to różnie po prostu wyglądać. Natomiast trudność, jako trudność pokazuje się tutaj zmartwychwstanie, czyli może być trudność w zamknięciu jakiegoś etapu i pogodzeniu się z tym i wejściu w nowy etap właśnie z takim zmartwychwstaniem, Tutaj ważne jest, żeby zobaczyć właśnie w tym nowym szansę na to odrodzenie. I tutaj właśnie może być tutaj u Was taka trudność, że nie do końca może chcecie się z tym po prostu pogodzić i zamknąć właśnie jakiś tam stary etap i wejść w nowy z nadzieją. Natomiast mamy tutaj kartę co zrobić. Mamy tutaj cztery miecze. Cztery miecze oczywiście mówią o jakiejś medytacji, może takim wyciszeniu, może też właśnie jest potrzeba takiej rekonwalescencji, może właśnie po tych trudnych jakichś sytuacjach, że po prostu musicie jeszcze dojść do siebie, że to wymaga czasu, skupienia i może właśnie dobrze dać sobie ten czas, to skupienie i może właśnie łatwiej będzie Wam wejść w ten nowy etap i takie pogodzenie się z tym, co już jest po prostu za Wami, z tym, czego już nie można po prostu odwrócić. Po prostu trzeba to zaakceptować, żeby iść dalej. Natomiast wynik mamy dwie buławy, czyli właśnie jakieś planowanie nowej drogi, właśnie z takim fajnym, pozytywnym podejściem tutaj. Ważne jest tutaj właśnie, żeby mieć taką też nieograniczoną wizję tej przyszłości, żeby się za bardzo nie ograniczać w tej wizji, jak ma to wszystko wyglądać. Właśnie ten nowy początek, to zmartwychwstanie. Nie ograniczajcie się, planujcie swoją drogę i po prostu bierzcie tą buławę i wyruszajcie. Bardzo fajnie tutaj się pokazuje. No, czytanie jest w sumie spokojne. Jest tutaj troszeczkę takiej tej energii właśnie w przyszłości. Takiej troszeczkę takie, tu jest ruszenie trochę takie z kopyta. Właśnie taka męska, zdecydowana ta energia. A ważne jest, żeby jednak być wiernym swoim jakimś ideałom, żeby bronić tych swoich jakichś przekonań, jakichś dążeń. Pewien oczywiście etap trzeba zamknąć. Fajnie jest oczywiście, żeby w tej teraźniejszości jak najszybciej właśnie wyjść z tej energii, tej czwórki kielichów, ponieważ ona jednak jest taka, no brak tu przepływu, taka stagnacja.
Więc dobrze byłoby właśnie jak najszybciej przejść w tą energię tego króla buław. A myślę, że nie będziecie mieli jakiegoś dużego problemu, bo widać, że tutaj w przeszłości był rydwan i potraficie się jakoś zmobilizować. Tak jak mówiłam, myślę, że ważne jest też to, żeby dać sobie trochę czasu, odpocząć, może przemyśleć jeszcze pewne sprawy i po prostu wyruszyć, planować. Może tutaj jest bardziej jeszcze planowanie właśnie tej waszej przyszłej drogi, jak to ma wszystko wyglądać. I myślę, że właśnie te cztery miecze w tym Wam pomogą bardzo. Natomiast tak jak mówiłam wcześniej, wylosowałam dla Was jedną kartę jeszcze z talii Słowa dla duszy. Wykonuję pracę, która dobrze służy ludziom. Jest zgodna z moją pasją i życiowym powołaniem. Finansowa obfitość płynie do mnie wszelkimi drogami. Myślę pozytywnie. Myślę, że ta finansowa obfitość oczywiście może płynąć wszelkimi drogami właśnie, jeżeli myślimy pozytywnie i wykonujemy pracę, która po prostu dobrze, dobrze służy ludziom i jest zgodna z naszą po prostu pasją. I wtedy myślę, że jest ten przepływ tej energii i wszystko zaczyna się fajnie układać. Bardzo fajna afirmacja. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja dziękuję wszystkim za uwagę. Hej!